Fiszkowa kartoteka. Podcast o książkach i okołoksiążkowych tematach. Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa kartoteka. Dzisiaj opowiem Wam o książkach, które skończyłam czytać w poprzednim miesiącu, czyli we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Będzie tych książek chyba pięć, a wszystkie, o których dzisiaj mówię, będą podlinkowane w notatkach do dzisiejszego odcinka. Zapraszam do słuchania dalej. Pierwszą książką, jaką skończyłam czytać we wrześniu, była to książka Wygnaniec, dwadzieścia jeden scen z życia Zygmunta Baumana. Książka jest napisana przez Artura Domosławskiego, była w tym roku nominowana również do Nagrody Nike i jest to książka, o której dość szeroko opowiadałam w poprzednim odcinku tego podcastu. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani jakąś szerszą opinią na ten temat, to zapraszam Was do odsłuchania tego poprzedniego odcinka. Tutaj wspomnę tylko tyle, że książka podobała mi się bardzo. Ja ją oceniłam na pięć gwiazdek na pięć możliwych, a więc najwyższa możliwa ocena. Jest to książka, która nie tylko opowiada o życiu tego sławnego polskiego socjologa Zygmunta Baumana, ale także o przemianach polityczno-społecznych w Polsce po drugiej wojnie światowej. Jest to książka, która opowiada właśnie o tych przemianach społecznych, ponieważ Zygmunt Bauman urodził się jeszcze przed drugą wojną światową, a zmarł już w dwudziestym pierwszym wieku. Wobec tego jego życie pokrywa się również z całą masą wydarzeń na całym świecie tak naprawdę, niezwykle ciekawych i bardzo ważnych dla dzisiejszego świata. Jest to opis awansów społecznych, utraty przywilejów przez dawne elity, sytuacja Żydów na świecie, ale nie tylko na świecie, bo również jakoś tak bardziej szczegółowo w Polsce. Również opisane są początki państwa Izrael. Jest tutaj też ogromnie ciekawie rozpisany rozwój socjologii jako nauki na polskich uniwersytetach. No i jest to bardzo drobiazgowo rozpisany życiorys i, i właśnie te wydarzenia. Książka jest obszerna niezwykle i na samym końcu znajdziecie mnóstwo przypisów, które również są niezwykle ciekawą lekturą, więc generalnie, tak jak mówię, książka mi się bardzo podobała. Ja też bardzo lubię Zygmunta Baumana jako twórcę, dlatego z niezwykłą ciekawością czytało mi się tę książkę. Kolejną książką, jaką skończyłam czytać we wrześniu, była to Matka wszystkich pytań Rebeki Solnit. Jest to książka, która stanowi zbiór esejów. Zbiór esejów Rebeki Solnit z kilku lat, które dotyczą tematów okołofeministycznych. Są to eseje o tym, jak kobiety były i jak nadal często są uciszane, o tym, jak nie mają prawa nadal do swoich ciał, do swojej seksualności, do decydowania o sobie samych i o tym, jak powoli się to zmienia i dobrze, że się zmienia, ale źle, że tak powoli. Te eseje powstały wszystkie, jeśli dobrze kojarzę, po dwutysięcznym roku, natomiast zostały wydane w oryginale już osiem lat temu.
To sprawia, że one są troszeczkę jakby już nieaktualne. To znaczy one nadal są aktualne, natomiast do tej pory powstało tak dużo tekstów w podobnym stylu, na podobny temat, że w tym momencie czytając te pierwotne eseje Rebeki Solnit, wydaje się, że one są wtórne. Oczywiście one nie są wtórne, bo to one były jakby jednymi z pierwszych, natomiast no nie są one jakoś bardzo odkrywcze w tym momencie po przeczytaniu przeze mnie wielu tekstów na podobne tematy. I to właściwie jest mój problem, bo mogłam je przeczytać zdecydowanie wcześniej, natomiast dopiero teraz po nie sięgnęłam i dlatego mi się wydaje, że nie są one odkrywcze. Natomiast są to teksty ważne i ja tak nadal uważam. Ja po prostu je przeczytałam nie w porę, natomiast jest tam taki chyba najgrubszy, najszerszy, najobszerniejszy esej o milczeniu, o uciszaniu i on ma według mnie ogromną siłę do tej pory. Przez nagromadzenie przykładów tego uciszania jest bardzo ciężki i w tym ciężarze swoim zapada w pamięć. Dlatego polecam Wam książkę Matka wszystkich pytań jako taki źródło tych wszystkich feministycznych esejów, które nadal powstają i, i, i są ciekawe, jako taki kultowy tekst i kultowy zbiór esejów. Bardzo polecam, czytajcie. Kolejna książka, jaką przeczytałam we wrześniu, jest to Czarny Hetman Barbary Sadurskiej, czyli książka druga po debiucie. Debiutem była powieść Mapa i tamten debiut został nagrodzony Nagrodą Literacką imienia Gombrowicza. I bardzo mi się podobała Mapa, dlatego jak tylko się dowiedziałam, że jest nowa książka Barbary Sadurskiej, to ją kupiłam i przeczytałam ją szybciutko. Książka jest niezbyt obszerna, dość cienka, zresztą tak samo jak i Mapa, czyli jak ta pierwsza książka Barbary Sadurskiej. I mają podobną strukturę, to znaczy one są zbudowane z takich krótkich opowiadań, które się ze sobą zazębiają, przeplatają się ze sobą, tworząc jedną spójną całość. Są to opowieści napisane z perspektywy różnych bohaterów w różnym czasie, ale trzymają się siebie i, tak jak mówiłam, zazębiają się ze sobą. Struktura jest, tak jak mówiłam, podobna właśnie do tej powieści pierwszej, Mapa, natomiast tematyka jest zupełnie inna. Jest tutaj w tle temat szachów, ale naprawdę tylko i wyłącznie w tle. Nie ma tutaj zbyt wiele tych szachów na pierwszym planie. Natomiast o czym jest ta książka tak naprawdę, to ciężko opowiedzieć, bo wydaje mi się, że każdy znajdzie tutaj jakąś inną przestrzeń dla siebie. Dla mnie ta książka była o traumie, o tym, jak się dziedziczy traumie i jak często trauma kumulowana przeradza się w agresję.
Ale ciekawa jestem, czym ta książka mogłaby być dla Was i dla innych czytelników, bo, mm, bo wydaje mi się, że ona może mieć różne interpretacje. Dla mnie to była ogromna przyjemność z czytania. Tak jak w poprzedniej powieści Barbary Sadurskiej, ogromną frajdę sprawiało mi właśnie znajdowanie tych zazębień pomiędzy trybikami, pomiędzy poszczególnymi opowiadaniami. Wymagało to ode mnie dosyć często takiego powrotu do poprzedniego opowiadania, żeby sprawdzić, czy ja na pewno dobrze pamiętam, że ten bohater to, to tutaj coś robił, albo nie robił, albo coś <laughs> ciekawego się działo z nim. Bo to jest właśnie tego typu książka, że się właśnie tak coś kojarzę, że było coś takiego, albo na przykład jest jakiś refren, który się pojawia, jakieś jedno zdanie, które się pojawia w kilku opowiadaniach. Bardzo, bardzo to mi sprawiało frajdę, lubię takie tego rodzaju gry z czytelnikiem. Kolejna książka, jaką skończyłam czytać we wrześniu, to Minuty, reportaże o starości napisane przez Izę Klementowską. I jest to książka, która, jak się okazuje, została wydana po raz pierwszy w dwa tysiące czternastym roku. Ja tego nie wiedziałam. To wydanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydawało mi się, że jest po prostu premierą, a okazuje się, że jest to po prostu wznowienie. Ponoć z jakąś aktualizacją popandemiczną, ale ja tej popandemicznej tematyki tutaj nie widziałam zbyt wiele. I generalnie ja z tą książką mam pewien problem, ponieważ mi brakuje pewnego wstępu albo jakiegoś posłowia, czy jakiegokolwiek zdania od autorki, jakiegoś komentarza od autorki, ponieważ pomimo tego podtytułu, czyli reportaża o starości, ja nie potrafię powiedzieć, zdecydować, czy te historie opowiedziane w tej książce są prawdziwe. Ponieważ są tutaj zwierzenia w pierwszej osobie, w trzeciej osobie, są tutaj listy kogoś do kogoś, ale ja nie wiem, czy to są prawdziwe listy, czy to jest jakaś fabular-, fabularyzowana prawda, ponieważ słownictwo w całej tej książce jest w pewien sposób ujednolicone. Tutaj nie widać zmiany narracji, które by dawało takie utwierdzenie w przekonaniu, że to są różne osoby, które w jakiś różny sposób mówią. Wydaje mi się, że autorka bardzo podrasowała tę historię, ale pomimo tego, pomimo tych moich ym, zastrzeżeń do tej książki, uważam, że ta tematyka, postawienie w centrum opowieści osób starszych, które są już po sześćdziesiątce, a często i starszych jeszcze bardziej, po siedemdziesiątce, osiemdziesiątce, a nawet jeszcze starszych, jest to dość nietypowy zabieg w książkach, w literaturze, w reportażach. Daje nam to taki ogląd, jak może wyglądać świat osób, które są już prawdopodobnie po drugiej stronie swojej, po, po, po takiej drugiej połowie swojego życia, które już prawdopodobnie przeżyły większość swojego życia, które wiedzą, co jest dla nich ważne, a co jest mniej ważne. No i oczywiście tutaj nie ma żadnych odkrywczych prawd, bo wiadomo, ważna jest miłość, ważne są relacje też takie poza miłością, ważne jest zaangażowanie w pasję. Natomiast mimo tego braku odkrywczości jest to na tyle odmienny punkt widzenia, tak jak mówiłam w książkach, na tyle odmienny od tego, co ja na co dzień czytam, że dla mnie to było dość ważna książka i zapadła mi głęboko w pamięć. Ostatnim rozdziałem tej książki jest wywiad z psycholożką, która pracuje na oddziale geriatrii i według mnie jest to najciekawsza, najbardziej ważna i najbardziej prawdziwa część tej książki, pełna dość istotnych informacji o tym, jak rozmawiać ze starszymi ludźmi, jak rozmawiać o śmierci, o starości i tak dalej. Książkę mimo wszystko Wam bardzo polecam, nawet chociażby dla tego ostatniego wywiadu. No i ostatnią książką, którą skończyłam czytać w ubiegłym miesiącu, jest to książka Manifest Bernardine Evaristo. Bernardine Evaristo możecie kojarzyć z powieści Dziewczyna, kobieta inna, która została nagrodzona. I wydawało mi się, że to jest kolejna powieść tej autorki, ale <laughs> bardzo się myliłam, bo się okazuje, że jest to historia życia po prostu autorki. Historia jej życia oraz jej drogi do zawodu pisarki. Początkowo, jak się zorientowałam w trakcie czytania, że to nie jest powieść, tylko jej historia taka życia właśnie, to poczułam się mocno rozczarowana, że to nie jest właśnie kolejna powieść, ale to mi nie przeszkodziło przeczytać tę książkę bardzo szybko i generalnie cieszyć się z tej lektury, ponieważ mm, była to dość dobra książka. Książka jest podzielona na siedem rozdziałów, w których poznajemy dziedzictwo autorki, jej przeprowadzki, jej związki, pracę w teatrze, jej aktywizm społeczny, pracę nad książkami oraz różnego rodzaju triki pisarskie. Ten pierwszy rozdział o dziedzictwie jest chyba najważniejszą częścią w książce, ale także w jej życiu, w życiu Bernardine Evaristo. Jest to właśnie pochodzenie, różnorodność kulturowa, które niezwykle mocno odbiły się na jej życiu i na jej pracę w teatrze. Ta mieszanka wpływów miały ogromny wpływ na jej życie, na jej książki, na jej sposób życia, aktywizm, na poglądy. Na samym końcu mamy ten tytułowy manifest autorki, który generalnie polega na tym, że autorka twierdzi, że każda osoba powinna móc mieć możliwość stworzyć taką historię, która odzwierciedla jej wpływy kulturowe, właśnie jej społeczność, bo to daje wszystkim poczucie, że jesteśmy równie wartościowi. Manifest jest oczywiście dłuższy, to jest taki jej, jego główny przekaz. No i on według mnie jest tam tylko i wyłącznie po to, żeby dać powód dla istnienia tytułu, tak mi się wydaje. Natomiast głównym zamysłem tej książki jest przekazanie życiorysu autorki, tak mi się wydaje.
Generalnie, tak jak mówię, autorka ma dość sprawne pióro i świetnie się czyta tę książkę, ale uprzedzam, że to nie jest powieść, bo ja się poczułam na samym początku mocno rozczarowana. Ale przeczytajcie Manifest Bernardine Evaristo, bo jej życie jest naprawdę dość ciekawe. To tyle. To były wszystkie moje książki, które skończyłam czytać we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ja Was zapraszam na kolejny odcinek podcastu Fiszkowej Kartoteki. Możecie mnie znaleźć w międzyczasie na moim Instagramie, gdzie istnieje również jako Fiszkowa Kartoteka. Te podcasty również w formie audio są dostępne na YouTubie. Jeżeli powiecie o mnie, o tym podcaście innym osobom, to więcej osób zainteresowanych książkami mnie przesłucha i sobie wyrobi własne zdanie na temat podcastów, więc z góry za to dziękuję. Możecie mnie także wesprzeć drobną kwotą poprzez link, który zamieszczam w notatkach do tego odcinka. Mam również drugi podcast z ciekawostkami naukowymi, który nazywa się Lubię Wiedzieć i ten podcast znajdziecie na wszystkich aplikacjach do słuchania podcastu, a jego profil instagramowy nazywa się Lubię Wiedzieć. Do usłyszenia. Cześć!